Halo, halo, witam serdecznie po raz kolejny w Assassin's Creed Shadows. No i w dzisiejszym materiale zobaczymy kolejne misje fabularne, tym razem powrót do domu od bohatera Jaska. I z tej oto strony sobie pójdziemy, to jest ta kraina Iga. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Już się znajdujemy mniej więcej na miejscu. No w sumie dawno nie miałem żadnej fabuły.
Buki, there they are.
Od dłuższej pory się skupiałem na eksploracji świata. No witam.
What is the matter?
This castle is under Kyubei's care, but all these soldiers are Nakatomi's. Something is wrong. I can feel it.
Jestem tu, żeby ci pomóc. Myślę, że bardzo kombinujesz.
Perhaps there's been a change to the guard.
It is rarely that simple.
Right. Whatever the situation, I am ready.
Good. No time for stealth or subterfuge. Let us get Kyubei, and fast.
E, chyba szykuje się walka. Pomóż kolesiowi. No to idziemy.
I will send you to your ancestors.
No nie, co za kopnięcie beznadziejne, fiament. Jak to wyszło? Jakoś się muszę skupić na wielu przeciwnikach jednocześnie najlepiej. Mieć wszystkich w jednej linii, to wychodzi najprędzej. Tak jest. Jeszcze jakoś plecami atakuje, nawet nie wiem jak. A nasz sojusznik to w ogóle jakkolwiek pomaga? Chyba niekoniecznie. No co, tak? I już się przewraca przeciwnik. Szybka sprawa. Muszę pomóc kolesiowi, co dalej? Halo? Jaki jest problem? Muszę jeszcze cały fort rozwalić? Z jakiej ja w ogóle jestem strony? Niby trochę dalej. Już ten fort kiedyś sprawdzałem, mówiąc szczerze. To za poprzedniej pory roku jeszcze.
Proceed in caution.
Więc w sumie lokację sprawdzam drugi raz z rzędu, a ten koleś co sprawdza? Patrz na mnie, jak się morduje.
Jeszcze mogę skopa dobić, jeżeli jest taka potrzeba, ten jaki dzielny. Mógł przetrwać o wiele dłużej. Dobra, ale nad czym dokładnie polega ta misja? Jestem trochę zgubiony. Pomóż kolesiowi. A mogę coś się jeszcze więcej dowiedzieć na ten temat? Moment. Jaki jest problem? Jakiś powinien być punkt na niebiesko zaznaczony. A tam, rzeczywiście, okej. Otwórz drzwi? Taranujemy. Co jest z taranowaniem? Halo? Bohaterze. Potrafisz sprint wykonać? Tak jest. Wbijamy na pełnej. Nie, to już nie ma co szczegółowo zwiedzać tej lokacji. Od razu się jednak skupię na misji.
Yeah.
Nakatomi!
Ibuki. I must be seeing a ghost.
You are the daimyo known for their iron-fisted cruelty.
Not cruelty, practicality. If I let anyone disobey me, everyone will.
So you...
If you do not hold your tongue, stranger, I will hand it back to you. You, Kyobe swore to me that you are dead. He swore on his family's honor.
Why couldn't you just stay away?
You exiled me. You abandoned me.
Kyobe's order was to kill you, a test of loyalty. One he failed, it seems. It is an oversight easily mended.
Kyobe. Kyobe, look at me!
<laughs> Let me have my punishment. Let me die with honor. Please.
Do something. Say something!
Walcz. Kobe jest zbyt słaby. Walczymy.
You want an honorable death, Kyobe? Stand up and fight! Now!
Kill them all!
Mordujemy. Na tej się muszę skupić. Co jest?
I will not be disobeyed!
Z czego nabije jeszcze kilku naraz można załatwić. Może się skupmy najpierw na tych pomniejszych. Jednak trochę przeszkadzają, muszę przyznać. Chyba jakoś jeszcze przetrzymają tamtą bohaterkę nasi sojusznicy. A przynajmniej mam taką nadzieję.
<laughs> Kurde, to daszowanie z miejsca na dziesięć metrów to jest naprawdę przepotężne. A co się z naszymi stało? Oni rzeczywiście mogli zginąć? Halo? Który chciał honorowej walki? To ten, który nie żyje? Jak to wygląda? Przykra sprawa.
For this disrespect!
At least Kyobe got what he wanted, in the end. An honorable death. I cannot help but feel I disgraced him.
Ja zbytnio kolesiowi nie pomagałem. Ciekawe, czy była opcja, żeby jeszcze go uratować, jeżeli bym pomógł. Nie zwróciłem uwagi, co się tam działo. Spotkaj się z Ibuki. Dalsza część misji, tym razem tędy, no to szybka podróż jest niedostępna, ponieważ muszę wyjść z całego regionu. To jest jednak trochę niebezpiecznie. O, trzymaj skopniaka, rekord świata pobije. Koleś. W skokach skopa. Dobra. Teraz już się chyba przedostanę. Tak jest. No to oczywiście kontynuujemy tym bohaterem. Dalej w sumie ta sama misja. Kontynuacja zlecenia. Jeszcze z tym Ibuki tak zwanym. Z tego co widziałem, jeszcze jest opcja, żeby nawet z nim romansować. Ale to raczej nie zamierzam. Jak już nie zrobiłem tego z tą drugą bohaterką, jak się ona nazywa, nie pamiętam już. Ona miała jeszcze lepszy charakter, to no z tym raczej nie zamierzam powtarzać. Też nie zamierzam tego robić. Ciekawe jest w sumie to romansowanie, a może warto by było sprawdzić, jak to rzeczywiście działa. Co by się stało, jeżeli bym na samym początku romansował z tamtą bohaterką? Czy byłaby opcja jeszcze romansowania z kolejnym? Jak to działa w tych grach wideo? Nigdy nie testowałem. Może jeszcze zobaczę, nie wiem. W każdym razie mamy bohatera.
Kyubey and I would sit like this for hours as children, talking under the stars. Dew would collect on the sleeping blossoms, a whole world within each drop. Blue anemone are my favorite. Seeing the flowers turn, the way they chase the daylight, a reminder to seek the good.
You have the soul of a poet.
Poetry, literature, music? I'm more artist than Ronin. Always have been. Do you know Ikebana?
Flower arrangement? I have seen displays. Beautiful, but I cannot say I understand it.
Some forms of Ikebana are driven by strict guidelines, rigid and formal. Others more spontaneous, free. So what is it that makes Ikebana beautiful to you, Yasuke? Is it the guidelines that shape it? Or the flower underneath?
Ograniczenia nadają ikebanie piękno, najważniejszy jest sam kwiat.
One can pluck and arrange all day, but a flower does not need rules to be beautiful.
And like a flower, our own existence is ephemeral. So why contort ourselves to suit the aesthetics of some forgotten scholar?
To zbyt trudna dla mnie rozmowa, twój umysł naprawdę pięknie pracuje. Dziennik rozmów. To trudna dla mnie rozmowa, nic z tego nie rozumiem.
Do you always talk in such grand metaphor, Ibuki? This <laughs> conversation makes my head spin.
<laughs> That is not the first time I've heard that. Perhaps that is a good place for us to end our conversation for the evening. Good night, Yasuke. I will miss him.
Nie musisz żyć samotnie. Nie brak ci sił Ibuki. Nie musisz żyć samotnie, to prawdopodobnie, żebym zwerbował go do własnej ekipy. Może tak?
Come with me, Ibuki. Join my league. We could use someone with your skills and talents, your perspective.
I will admit, it has been nice to wander less, to feel shared purpose again. So, yes, Yasuke, I will join your league. A bough once leafless sprouts new life.
No to mamy nową osobę w ekipie, wyśmienicie. Może się przyda. Kto wie. No i sprawa załatwiona. Tam bym jeszcze się przedostał. Widzę, że mamy dodatkowe walutę. Więcej golda. Okej, zobaczmy na szybko. Misja przy okazji załatwiona. Zrekrutowano sojusznika Ibuki. No i dobra, co my tu dalej mamy? Zadanie Yasuke szuka barwnego i osobistego prezentu, z którego ucieszył się Ibuki. Nie, może warto wrócić. Jest możliwość szybkiej podróży, przełącz ikony. Halo. Ja chcę się szybko teleportować, ale coś nie działa. Szybka podróż, dobra. No jeżeli mamy misję od tego samego bohatera, to kontynuujmy wątek. Może warto to jednak zobaczyć. Już mnie przy okazji dawno nie było w tej lokalizacji. Zapuścić korzenie mamy misję. No witam.
You look well, like you've settled into life here.
I must say it is lovely. A rustic sort of charm, but, uh...
But you have complaints already?
<laughs> Complaint is a terrible harsh word. My keen and sophisticated eyes have spotted room for improvement, is all.
Przepiękne masz te oczy. Masz wysokie standardy.
Should I summon a scribe? How long is this list of improvements?
<laughs> Silly. I only mean you could do with a bit more color, more beauty, something to invite joy into this place. Other than your sparkling wit, I mean. For the moment, I shall retire to the bamboo grove near the stable. A peaceful spot from which to contemplate the chaos, hmm?
More color. Ibuki is right.
Nasiona kwiatów znajdują się w Idze, są na południowym...
Could gather flower seeds for them.
Dobra, zobaczmy.
During that.
Znajdują się w Idze, są na południowy wschód od Hijiyamy. Hijiyama, południowy wschód. Na wschód od wsi Kashiwara. To jest Kashiwara? Ja wiem. Jak daleko? Um, skanujemy? Okej. No to wracamy w sumie w to samo miejsce, śledź misję. Mogę śledzić wszystkie naraz, nie wiem. Szybka podróż.
No, takie misje, że w tą i z powrotem muszę podróżować. Niech wam twórcy będzie. A nie wiem, czy jest to aż takie super interesujące. Gdzie są te wszystkie zlecenia? Halo? Zostało mi to już zaznaczone, czemu ja tego nie siedzę? Teraz dopiero przy okazji mamy zmianę pory roku, to już chyba trzeci rok się rozpoczyna, nie, czwarty. Już miałem trzy lata pełne. Trzy razy miałem wszystkie pory roku. Teraz już czwarty cykl się rozpoczyna. A to takim tempem to cała fabuła będzie tak mniej więcej dziesięć lat trwała. Jeżeli wszystko będziemy chcieli rozwiązać. E, dobra, jestem mniej więcej w dobrej lokacji. Jeszcze słyszę jakieś strzelaniny w okolicy. E, zbierz.
I can see why Ibuki is drawn to these. There. These are the anemone I seek. The most ever seen.
I to jest trzeci. Dobra, ja chciałem sobie tylko zabrać surowca, kwiatki. Co, atakujecie mnie? Nie macie wstydu? W takim razie wbijamy we wszystkich jednocześnie. Ja sobie kwiatki zbieram, a oni mnie atakują z katany. No, zaraz tego pożałujecie. Ej, to jest jakiś fiament. Ale super lokacja, żeby uderzyć za pomocą bomby. <laughs> Wszyscy nie żyją. Okej, jeszcze ktoś dał radę. Mają jednak całkiem sporo życia się okazuje. Okej. Że coś ostatni. A co jest? Co z moją umiejętnością? Dobra, weź tam spadaj. Jeszcze przetrwał. Koleś, co z tobą? Nareszcie. Jak już jestem w okolicy, to też zbierzmy materiał oczywiście. Tak na szybko. I chyba tyle. Porozmawiaj z Ibuki. A nie, patrzcie, jeszcze miałem materiały. W postaci drewna. Teraz mogę już wracać. Szybka podróż niedostępna, ponieważ jestem w obozie wroga. No cóż. A dalej jest niebezpiecznie, to na kompasie można zauważyć. Nie mogę mieć na czerwono albo na żółto zaznaczonego, bo inaczej się nie teleportujemy.
Jak tam Ibuki? Gdzie on poszedł? Nad stajnię? Już tak na granicy lokacji. Jeszcze mnie tu nie było.
Here, for you, a gift of future color and joy. Blue anemone seeds. I had hoped to find a brighter, bluer patch, but these were hardy. They will grow well, wherever you plant them.
What a thoughtful gift, Yasuke. I don't know what to say.
I am glad to see you happy, my friend.
Now you will never forget me. For every cluster of blue, you will wonder, was Ibuki here?
I will not forget you.
Okej, zapuścić korzenie, misja załatwiona. I tyle? Mamy jeszcze jakieś inne zlecenia od tego bohatera? Raczej nie widzę. No cóż. A więc chyba wracamy. E, tu jeszcze jest jakiś handlarz, coś cennego. Nie wiem, jakoś tam jeszcze w wolnej chwili to sprawdzę zapewne. Tak patrząc na mapę, to w sumie chyba wszystkie lokacje z tej krainy raczej załatwiłem. Może tędy ewentualnie jeszcze by coś było. W wysokich górach. Aż tak szczegółowo nie patrzyłem. No dobra, ale może na początek cele. Może jeszcze tędy bym się czegoś dowiedział. Kto jest potrzebny w Harimie? Szukam w Idze. Czy są jakieś możliwości? Wakasa. To jakieś zupełnie inne. Tu się jeszcze nie przedostanę. Harima. Yamato. Jest ktokolwiek w Idze? Niestety nie ma raczej. Ibuki. A tego zdobyłem do ekipy. Ten ma misję. Porozmawiaj z Junjiro. Jako iż na, również zna mistrza Sorina, Junjiro poprosił ją o pomoc w stworzeniu przepisu na idealne danie. A nie, tego nie wykonam, bo to jest w zupełnie innej krainie, o tym zapomniałem. Jakoś niewiele jest misji w tej krainie. Tak to się prezentuje na stan obecny. Wakasa. Nie, ta kraina wychodzi ekstremalnie szybko. Tędy. Załatwione. To jakoś przypadkiem niektórych znajduję, naprawdę.
Wakasa. No cóż. Jeżeli dobrze tu przejechałem po wszystkich, to chyba wszystkie misje są załatwione z tej krainy. To naprawdę wychodzi super szybko. Tędy, to muszę załatwić jakichś tam wrogów. Jeszcze kilku muszę dwudziestu czterech w Idze załatwić. To jeszcze trochę mi brakuje. No chyba tyle. No cóż. To też nie ma żadnych misji. No jak dalej? Jakoś tu na eksplorację świata totalnie poboczną miałbym się przedostawać. Niby mogę spróbować. Dobra, szybka podróż, ale może bohaterką w ramach urozmaicenia. Jeszcze sobie zobaczę, te góry są dosyć jednak większych rozmiarów. I niczego by tam nie było. To dosyć tajemnicza sprawa. Halo. A, zapominam, jak się obserwuje. Nie wiem, powiedzmy, że tak. Ruszamy typowo w górę. Jeszcze sobie pozwiedzamy. A, chcę do góry wskoczyć, dobra. I hakonno. I tu mamy całkiem rozległe tereny na mapie. Jeszcze nie sprawdzono, ale jak się tam dostać? Jest naprawdę całkiem stromo. Może do koryta rzeki będzie najprościej. Prawdopodobnie. Ale to już zupełnie inna pora roku. Też mam jakieś czasowe wyzwania, okej. Mapa. Ta, idę mniej więcej w dobrym kierunku. A są jakieś ścieżki? Okej, nie, to jest do tego fortu. To bez sensu. Jeszcze muszę wzdłuż rzeki pojechać. Być może tędy zobaczę jakieś nowości. A przynajmniej mam taką nadzieję. Ichinomiya. Jestem na granicy dwóch krain, z tego co widzę, i bez przerwy się przełączają. Mapa. Gdzie ja się dostaję? Aż tak wysoko w górę. Nie, może warto? Aż ciężko tu jakkolwiek przejechać.
Hmm, tu już w ogóle ciężko jakkolwiek przejechać. Myślę, że pieszo będzie trochę prędzej na tak stromych terenach. Jest opcja, żeby się wspiąć w ogóle? O, twórcy. Ja chcę tylko wskoczyć piętro wyżej. No to niezła robota, tarzam się w błocku i tyle. Okej, jeszcze się przedostałem i mamy kolejny wodospad większych rozmiarów. Aż nie wiem, jak miałbym się wspinać na piętra wyżej. Nie, wydaje mi się, że to jest raczej granica krainy. Bardzo powątpiewam, żeby coś się jeszcze znajdowało aż tak daleko. Tak przeczuwam. Z żadnej strony nie mogę się wyżej wspinać. No cóż. Są tu jakieś półki skalne, cokolwiek, nie da rady. To są pionowe ściany. No, czasami jest tak zamknięty ten otwarty świat, że nie wiem. Dobra, więc z tego co widzę, chyba kraina numer cztery została sprawdzona. Już nie widzę żadnych większych nowości, żadnych misji, żadnych terenów. Dobra, to wyszło ekstremalnie szybko. A więc w takim razie na czym warto było się dalej skupiać? Mamy Yamato, mamy Ki. Nie, to już trochę później. trzydziesty siódmy level, Harima trzydziesty siódmy, dziewiąty, trzydziesty siódmy. Od czego by tu zacząć? Może Harima? Ta kraina jest trochę mniejsza i miałem tam kilka misji do wykonania. Myślę, że to może być całkiem niezłym wyborem. A, szybka podróż, dobra, może być.